Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w grze Q.U.B.E. Jest to gra logiczna. Takie różne będą zagadki i tak dalej. Bardzo ciekawa, mi się zawsze bardzo podobała. Myślę, że wam też się spodoba. A więc mamy pierwsze intro. Nie jest takie emocjonujące jak w Yandere Simulator. No ale jakieś jest. A więc zaczyna się tak, że leżymy i zjeżdżamy. Widzimy tutaj naszą rękę. I po prostu zjeżdżamy. Na początku nie wiemy totalnie nic. Tak, dojechaliśmy naszą windą. Podnosimy się. Tak, i nie wiemy, jak się tutaj znaleźliśmy. Nie wiemy, co to za miejsce. Nie wiemy zupełnie nic. Ale zaraz wszystkiego się dowiemy. Więc zaczynamy sobie to. Jesteśmy tutaj my. Możemy sobie chodzić. Tutaj są takie fajne schodki się robią. I to już wam powiem, to jest oznaczenie sektorów. To jest sektor pierwszy, potem będzie drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. I takie drzwi będą przed każdym sektorem, a więc zaczynamy. Na początku nie będzie nic trudnego, będzie po prostu prowadzenie. A więc tak, w grze mamy różnego koloru klocki. Mamy klocki czerwone, lewym przyciskiem myszy możemy je wyciągać, a prawym chować. Możemy je wyciągać na trzy jakby odległości. Nie możemy dalej, możemy wsuwać i tak dalej. Ale tylko na trzy maksymalnie. Tu musimy na przykład wysunąć to w dół, a tu musimy sobie zrobić schodki. Tak, i to jest totalna podstawa. Najzwyklejszy klocek. Tu mamy niebieskie klocki. Niebieskie klocki chowamy, wchodzimy na nie i nas wystrzeliwują. Tak, i możemy sobie tak skakać. Teraz mamy połączenie tych klocków. Musimy sobie to wysunąć na dwa i wskoczyć. A tutaj mamy klocki żółte. Klocki żółte występują tylko po trzy klocki na raz. I w zależności od tego, na który klikniemy, ten będzie najwyżej i się zawsze robią schodki. Możemy kliknąć z tej strony, tu będzie najwyższy, a możemy też kliknąć na środek i wyjdzie coś takiego. A więc sobie robimy coś takiego, wskakujemy tu. I głównie na tych klockach opiera się gra. Potem naprawdę potrafią być tak ciężkie zagadki. To robimy sobie tak. Wysuwamy sobie ten klocek i wysuwamy sobie ten klocek. Tak, dobrze to zrobiłem? Chyba tak. Wow, spadłem. To jest dopiero pierwszy sektor. Ja myślę, że na początku będziemy sobie robić po dwa sektory na odcinek, a następnie Będą po trzy nie po trzy sektory, tylko po jednym, bo potem są już dłuższe sektory. Bo ten sektor już zmierza tak naprawdę za chwilkę do końca. One są proste, potem się zaczyna naprawdę masakra. Chyba źle zrobiłem, ale nieważne. A możemy chyba zrobić nawet tak, że mi się tam uda wskoczyć. O, nie udało mi się. Teraz mi się tam uda wskoczyć. I teraz musimy sobie wejść tu, schować to i to wysunąć z powrotem i wskoczyć. Tak. I to jest koniec sektora pierwszego. Proszę bardzo. Bardzo prosta gra. Z początku, potem naprawdę potrafi zniszczyć mózg poziomem zagadek. Znaczy, nie są jakieś super trudne. Bez przesady z tym niszczeniem mózgu, ale czasem trzeba naprawdę pomyśleć. Teraz dochodzą nowe klocki, takie zielone. Tutaj mam przycisk reset. Zawsze jak klikniemy reset, to klocek zielony daje wartość na takie pole. Te klocki możemy sobie swobodnie przesuwać. Możemy zrobić tak, nie musimy robić schodków. Bo tu powinniśmy zrobić takie schodki. Tu wam też pokażę taki od razu trik, bo już przeszedłem tą grę. Tu możemy zrobić teoretycznie tak. I tak sobie to wysunąć. Potem zrobić takie schodki i na nie wskoczyć. Tak. Powinien sobie to wysunąć, zepsułem. I wskoczyć sobie na to. Ale można to zrobić coś takiego. Tak się na przykład robi w speedrunach. Że chowa się ten klocek. To się przesuwa. Wskakuje się na to. I się wyskakuje. Tak jest dużo szybciej. Takie śmieszne. To tak samo można zrobić. Ale my to będziemy robić poprawnie. Tak, wysuwamy sobie to. Tu podskakuję. Hops. Robimy tak. Tak. I to idzie do góry. I mamy schodki. O, spadłem niepotrzebnie. Ło, co się stało ze mną przed chwilą? Z tej strony nie wejdę, to muszę zrobić sobie tak. O. A mną rzucę. Tak, teraz tutaj dochodzą zielone kulki. Zielone kulki to po prostu sobie tak lecą. I je najczęściej trzeba właśnie do takich zielonych miejsc doprowadzić. A więc tu musimy zrobić tej kulce tor. Musimy jeszcze jedną sobie puścić. Wow, zepsułem. O, szybko! Dobrze. Jak to było tu? Ojejku, już nie pamiętam.
A nie, bo to trzeba było zrobić coś takiego. Idź kulko. Jeśli najgorsze, że jej się nie da popchnąć. Jak to się robiło teraz? A, tak to się robiło, dobra. Zrobić tak i tak. O, i ona nawet zginęła. I leci nowa. Po prostu tymi klockami trzeba popchnąć. Ona przeleciała tu. I tu musi się wybić. Da radę? Dała radę. Wow, spadłem. I otwierają nam się. No nie drzwi, ściana nam się otwiera. I przeszliśmy drugi sektor. To może i nawet przejdziemy i trzeci. Chociaż czy ja wiem? Czy ja wiem? Ja myślę, że to będzie tyle na ten odcinek. Myślę, że taki smaczek zrobiłem. A to co będzie dalej, to zobaczycie w kolejnych odcinkach. A więc może taki krótszy dziś, ale krótsze odcinki też czasem muszą być. A więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie się i cześć!